Motherfucker.
Cześć, moje kochane stworki, potworki. Dzisiaj tak na szybko, w sumie z pytaniem i z otwarciem kart. Kupię sobie gobliny. Pytanie do was. Chcecie Hearthstone'a na moim kanale, na YouTube? No kupżeż to. No, kupiłem. I sobie otworzę tą paczkę przy was. I pytanko, czy chcecie? Czy chcecie, jak gram w Hearthstone'a? Dobra. Pierwsza moja paczka goblinów, bo już dawno, dawno nie grałem. Także zobaczymy, jak to będzie. Wow. Coś do kapłana. Takie se do maga. O. Średnie. Nic ciekawego. <laughs> No, ale tutaj tak głównie do was z takim pytaniem, czy chcielibyście popatrzeć, jak sobie pykam w Hearthstone'a. Tak chyba tyle, nie? Ha, jaka bieda, 19 <laughs> dopiero. No, dobra, no to tyle. Piszcie, czy chcecie Hearthstone'a i inne gierki z telefonu na YouTubie. Cześć!
Jeśli ci się spodobał ten film, możesz pozostawić lajka i subskrypcję. A jeśli ci się nie spodobał, to też możesz pozostawić lajka i subskrypcję. Tak więc peace i yo!